Aktywacja systemu Cursor. Centrum dowodzenia gotowe do działania. Połączenie z agentami terenowymi. Misja. Weryfikacja standardów obsługi klienta. Agent terenowy aktywowany. Status agenta. Gotowy do działania. Standardy obsługi zweryfikowane. Rozpoczynam nowe zadanie. Promotor w fazie przygotowawczej. Sygnał w normie. Jakość dźwięku wysoka. Lokacja docelowa osiągnięta. Sprzedaż pod kontrolą.
Misja zakończona.
Rozpoczynam skanowanie. Skanowanie zakończone.
Wykryto 100% prawdopodobieństwo udanego eventu.
Agent Cursor aktywowany. Wchodzimy do gry. Satysfakcja klienta osiągnięta.
Nowe zadania przydzielone.
Misja w toku. Przestrzeń sklepu została zoptymalizowana. Wszystkie operacje zrealizowane.